Witamy Państwa na drugiej części. Jest z nami trener John Carver. Hello.
Hello.
I trener Radosław Bebla.
Hello.
Can you sum up? <laughs>
He's been learning English.
Yeah. Can you sum up the game, please?
Yeah, um, <clears throat> we knew we had an extremely difficult game today.
Wiedzieliśmy, że będziemy mieli ekstremalnie trudny mecz dzisiaj do, rozegra- do rozegrania.
And this was certainly one of the current teams that are in good form.
I to jest na pewno zespół Korony, Korona oczywiście, która jest w bardzo dobrej dyspozycji.
Um, but obviously in the first half, I thought we played reasonably well, created some good chances.
Myślę, że w pierwszej połowie relatywnie dobrze graliśmy i wykreowaliśmy parę szans strzeleckich.
Um, but kept going to the half time and, and, and got that second goal, which was important.
I przed przerwą zdobyliśmy drugiego, drugą bramkę, która była dla nas ważna.
We knew at some stage that they would come at us and cause us problems,
Wiedzieliśmy, że przy takim wyniku na pewno przeciwnik wróci do gry na pewien moment i będą na pewno problemy,
which they did, and scored an excellent goal from a free kick.
gdzie, gdzie później zdobyli świetne, świetne uderzenie z rzutu wolnego.
But once again, the guys in that dressing room showed magnificent character.
Ale po raz kolejny zawodnicy z naszej szatni pokazali niesamowity charakter.
To concede two goals, to go to two two with the pressure that's on them.
Jeżeli się prowadzi dwa zero, potem się remisuje dwa dwa i potem ta presja wzrasta.
And again, the guys who come off the bench have affected the game for us, which is what I want.
I później zawodnicy, którzy weszli z ławki, mieli bardzo duży wpływ na to, co się wydarzyło później, co, czego od nich oczekuję.
And in particular, I'm delighted for Shez,
Jestem bardzo zadowolony i zachwycony zmianą Kacpra Sezonienki,
'cause he's waited a long time for that. So for him to pop up at the far post and score the winning goal was a dream for him.
bo wiem, że bardzo długo czekał na swoją szansę i wszedł na dalszy słupek, skończył akcję, gdzie ona zadecydowała o zwycięstwie. To jest coś wspaniałego dla niego.
I think I said before the game that this was probably gonna be our toughest game that we've had in the past six or seven weeks, and I was correct.
Myślę, że powiedziałem to przed, na wcześniejszej konferencji albo gdzieś w wywiadzie, że to będzie bardzo trudny, jak nie najtrudniejszy mecz, który mamy w ostatnich sześciu tygodniach i uważam, że wtedy miałem rację.
Czekam na pytania. Bardzo proszę.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto kropka P L. Panie trenerze, ja wiem, że posiadanie piłki to jest stanowczo przereklamowana, ale ten mecz aż do dziewięćdziesiątej minuty tak się dziwnie układał, że w pierwszej połowie dużo większe posiadanie piłki było po stronie Korony, bramki strzelała Lechia, a w drugiej połowie było odwrotnie.
I know that the possession of the ball is not the best, but uh, from beginning Korona has more possession and and we score a goal, and then we do the opposite, that we had the ball more time and we lost two goals.
Lechia była częściej przy piłce, a straciła te dwie bramki. Czy zdaniem trenera no tak ten mecz, dopuszczał trener, będzie wyglądał, czy to było jakieś zaskoczenie?
Uh, do, do you suppose that that can uh, Can happen or you
Yeah, I think, I think the data might be there. When we have more possession, we normally lose the game.
E, Myślę, że mm, statystyki czy różnego rodzaju informacje takie właśnie z liczb, z liczbami związanymi, no to pokazują, że im więcej posiadamy piłkę, to przegrywamy.
And this game's all about winning games and getting three points, and we've done that.
Ale gra w piłkę polega na tym, żeby przede wszystkim wygrywać i zgarniać trzy punkty i to nam się dzisiaj udało zrobić.
Drugie pytanie, może łatwiejsze.
So maybe the easier
Jak trener odniesie się do tego, co wydarzyło się przed meczem, opóźnione wejście na prezentację, czy trener o tym wiedział i, i no jak to skomentuje?
first first uh, minute that you die this the delay for the game? Did you know about that? What do you think about it?
No, well, obviously there was a delay because, um, there was a protest from the players, uh, down to bonus. And that's all I know.
E, jedyne co wiem, to to, że protest zawodników był spowodowany tym, że chcieli uzyskać swoje premie i pieniądze. Tyle tylko wiem.
I na koniec też takie pytanie, bo w Polsce mamy powiedzenie, że czym gorzej, tym lepiej czasami.
We have in Poland the quote that the worse situation, the best performance you have, not only in the in the uh, sport.
Czy w Anglii też tak bywa, że czym większe problemy, tym nie tylko w sporcie jest dużo, dużo lepiej i czy to paradoksalnie właśnie te problemy też pomogły w mobilizacji, w konsolidacji tej grupy?
Do you have that paradox? Do you think that the problems make you more bigger and more motivated
Dziękuję bardzo.
I think it's the environment we've created that makes you f-, stronger.
Myślę, że środowisko, jakie stworzyliśmy razem, stwo- e, sprawiło, że byliśmy po prostu silni razem, silniejsi.
And I've said all along, it's about the football side of things that I concentrate on with the players.
I wiele razy wspominałem na tym, że ja się skupiałem tylko i wyłącznie na tworzeniu tego środowiska i bycie skupionym na piłce nożnej, bo to należy do mojej pracy. I, i, i nie tylko my, tylko też piłkarze.
Karolina Jaskólska. Ode mnie będą dwa pytania. Na początek może tą drugą połowę, która no chyba nie do końca się ułożyła tak, jakbyście tego oczekiwali do tej dziewięćdziesiątej minuty.
Question about second half, the beginning. Uh, for sure you don't want it to happen like, like this, but what you your comments, do you diagnose this situation that way?
Z czego wynikało to, że, że tak po prostu zagraliście, jak, jakby pan to zdiagnozował?
Yeah, this is something that I've seen in my career so many times.
No jest to coś, co widziałem w swojej karierze już wiele razy.
And strangely enough, it's one of the most difficult scorelines to deal with at a half-time team talk.
I szczerze powiem, że jest to najtrudniejsze wyzwanie przed trenerem, jak się wygrywa dwa zero i wejść na, do szatni i spróbować zmotywować zespół.
And we always talk about the next goal is the most important one.
I zawsze mówimy, że ten następny gol ma duży wpływ na mecz i jest bardzo ważny.
And unfortunately, we didn't get it. So it put a little bit more pressure on us.
Ale niestety nie myśmy tego następnego, następnej bramki nie my zdobyliśmy i to spowodowało, że dosyć duża presja była na nas przez, przez dalszą część spotkania.
Odetchnął pan trochę, bo jakby to zwycięstwo daje taki no dość duży komfort.
Did you relieve after this? You, because this winning, it's a big, big comfort.
Mamy aktualnie osiem punktów przewagi nad strefą spadkową i być może jutro w przypadku korzystnego wyniku w meczu Puszcza Stal będzie po ptakach, można powiedzieć.
You have points uh, between the two teams. Maybe tomorrow it's uh, successful and
Dziękuję.
Tak.
It was, it was certainly a relief for sure when we got the winning goal to, you know, to, to give us that eight-point gap. But there's a game tomorrow. Um, let's see what happens. But as I said before the game, and I've said so many times,
E, no, na pewno była to duża ulga i jeszcze nie skończyliśmy naszej misji, no bo jutro jest mecz, w którym się wszystko może wydarzyć, ale powtarzałem to wiele razy,
and it's about us and what we can do. We can affect the situation 'cause it's in our control.
że wszystko jest po... że chcemy kontrolować to, co możemy kontrolować i to, co jest w naszej strefie wpływów.
And in my mind, I'm thinking about the next game, not tomorrow night.
I, i w mojej głowie jest po prostu myśl, jak wygrać kolejny mecz, nie myśleć za bardzo o, ty, o, o tym meczu jutro.
Sebastian Łupak.
Ale czy trener będzie jednak ten mecz jutro oglądał?
Uh, you, will you uh, observe this tomorrow game?
Not sure.
<laughs> Nie jestem pewien.
I'll either go for a walk, um, along the beach,
Wolę, wolę raczej pójść i przejść się na spacer wzdłuż plaży.
or I might sit with some of the staff and watch it somewhere quiet.
Albo w ciszy ze sztabem obejrzymy sobie mecz.
But I haven't decided yet.
Ale jeszcze nie zdecydowałem.
Wydaje się, że trener wykonał swoje zadanie i że Lechia zostanie w Ekstraklasie.
We think that you uh, achieve your goal and Lechia is here.
Czy wiemy coś więcej w związku z tym o przyszłości trenera w Gdańsku?
So about that, do you uh, know about your future? Can we have some information about the future?
We haven't achieved anything yet because there's still possibilities. So I'm not thinking about the future. I'm only thinking about the now.
E, jeszcze nic nie osiągnęliśmy tak naprawdę, bo jeszcze został jutrzejszy mecz i, i, i zobaczymy, co dalej, więc ja myślę na tu i teraz cały czas.
This could all change in a few days' time for sure, and we can answer the question then.
E, oczywiście to się może zmienić na, w perspektywie jednego czy paru dni i wtedy będziemy mogli o tym sobie porozmawiać.
Mirosław Solarek.
Dzień dobry.
Hmm? Good morning.
Panie trenerze, tu jestem. Panie trenerze, Kacper Sezonienko jeszcze niedawno tak naprawdę nie miał dobrych notowań u kibiców, natomiast ostatnio, ostatnio naprawdę robi wow.
Sezonienko. Two months ago, he didn't have bad like form now, last two games.
Jak pan widzi jego dalszą przyszłość w Lechii?
How, how you think about him?
Czy to może być ten napastnik numer jeden?
And is this possibility in the future he will be the striker number one?
Well, he's a young lad who's developing throughout the season.
No jest to młody zawodnik, który się rozwija w trakcie całego sezonu.
And yes, he can get better all of the time, and he has performed in the last two games for sure.
I oczywiście jest, e, może się rozwijać cały czas i jest na takiej fali wznoszącej ostatnie dwa mecze.
I don't have a crystal ball, so I can't tell you what his future holds.
Nie, nie, nie mam kryształowej kuli przy sobie, więc nie, nie powiem, co w przyszłości i, i, i jakim on będzie piłkarzem w przyszłości.
But there's one thing for sure, I've never doubted his determination
Ale jedna jest rzecz pewna, nigdy nie wątpiłem w niego i w jego determinację, którą nam pokazał.
and his want to do well for this football Club.
I robi naprawdę dużo i chce robić dużo dla tego klubu.
He's trained every single day without any complaint,
Trenuje każdego dnia, w każdym treningu bez żadnego narzekania.
which is why I was so happy for him to get that winning goal.
Dlatego byłem, tym bardziej byłem bardzo szczęśliwy, że zdobył tego zwycięskiego gola.
W zasadzie to troszeczkę reprezentuję kibiców tutaj w tym momencie, dlatego też muszę przekazać, bo nie wiem, jak to będzie za kilka dni.
I want to ask you like uh, behind fans
Bardzo, bardzo mocno chcieli podziękować ci kibice z tak zwanej starej gwardii i po prostu powiedzieć dziękuję za tą całą robotę, którą trener zrobił do tej pory.
because uh, the old-fashioned supporters that I know just want to thank you about, uh, just want to thank you about the season and what he come from the trouble to this situation, to this appreciation.
Okay, I, I appreciate that,
Bardzo to doceniam, dziękuję.
especially the old fans.
Szczególnie tą starą gwardię, którą doceniam.
So, so what you're trying to say, I'm an old coach,
<laughs> Czy chce pan powiedzieć, że jestem w takim razie stary też?
but I do, I do appreciate it.
Ale bardzo, bardzo to doceniam.
But let's get the job done and get the job finished, and then,
Ale skończmy, skończmy naszą pracę, skończmy robotę, niech to się już wydarzy, że się utrzymamy i, i będziemy wtedy będziemy weseli.
and then we'll enjoy it.
Mają Państwo jeszcze pytania? Skoro nie ma, bardzo dziękujemy i do zobaczenia. Thank you so much.
Thank you. Thanks.
Dziękuję.
Hey, I know.